Z tej strony Luis YouTube. Dzisiaj będziemy mm, wszedli na taką stronkę, pokażę wam, jak się tam y, znaleźć w ogóle. Tam można odnaleźć skiny z Fortnite'a. Wpisujemy y, name mycy, to co mam na samej górze, kliknę to. To od razu wam skoczy tutaj name mycy, wchodzicie na to. Patrzcie, musicie zrobić to samo co ja, co ja robię, jak chcecie mieć skin jakiś pokazać wam. Czekajcie, ładuje się i czekajcie. I może, patrzcie, na przykład piszecie Wojan, no to patrzcie. Wojan. Ale musicie pisać jak um, youtuberzy co mają na przykład albo ktoś. Wojan ma przyzwany przecież, zobaczmy. Musi się zalogować. To jest, a, ładuje się, dobra, czekajcie. O, jest. Wojan. Czekajcie, coś jest z tym nie tak. No i klikacie Wojan. I czekajcie, bo sam się pogubiłem. Coś źle się zrobiło. D. Nie idzie. Czekajcie. Ja mówię. Że i zobaczmy, co wyszło. Ty. Zobaczymy, co ma stronki mają, co uważają za Fortnite. Ale w ogóle nie będzie. Fortnite, kurde. Jeszcze raz. Fortnite. No nie, Fortnite. Fortnite. Jest, dobra. Zobaczmy. Nie Fortnite.
Fornite. No nie, co to jest? Co chodzi? Widzowie, nie rozumiem tego. Już sami, że piszę Fornite, no to jest jakieś nienormalne. Fornite. Jest, widzowie, jest nareszcie. Szukaj, szukaj. O, jest, jest, teraz. Musi wam takie coś wyskoczyć tutaj, co jest. Na środku teraz jest. O, podkreśliłem to. I musicie kliknąć Fortnite. No kurde, o. Gdzie to jest na samym dole, co jest tutaj. O nie, teraz nie. Bo mapa wyskoczyła, ale dobra. I klikacie Fortnite. Napis. Albo co tam będziecie mieli, co wyszukujecie. I już jest. Tak? Jest. Ej, c- według nich to Forni-, Fortnite to jest y, Steve. Patrzcie. Steve, normalnie Steve. Y, dobra, <laughs> nie wiem. Na tyle to będzie trwa. Na dzisiaj to będzie tyle. Jak będziecie chcieli jeszcze z tego odcinek jakiś, więcej wam pokażę, więcej szczegółów. Teraz możecie zostawić łapkę, to będę wiedział, że chcecie zobaczyć, jak to się robi dokładnie bardziej. A teraz tak nie pokazałem. Będę się żegnał. Pa! Z tej strony był Luiz YouTube Kot.